Łyk kawy. Hmm, co teraz? Sylwia, błagam cię. Klamiszcze zrobiłam. Wyciszyłam cię. Dzień dobry, dobry wieczór, w zależności kiedy to oglądasz. Jeśli jesteś pierwszy raz na moim kanale, ja nazywam się Sylwia i tworzę tutaj treści makijażowe. Łap kawkę lub herbatkę i zapraszam do oglądania. Dzisiaj będziemy robić sobie makijaż walentynkowy i co roku mam wewnętrzną walkę sama ze sobą, czy zrobić sobie makijaż taki mocniejszy, jakiś smoky, czy iść w tą delikatniejszą stronę. Także zobaczymy, co wyjdzie. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie takie pół na pół, dla każdego coś dobrego, także sprawdźmy, czy to, co będę chciała zrobić dzisiaj na oku, w ogóle ma sens. Let's go! Jeżeli chodzi o początek, wlatujemy sobie z bazą na oko. W moim przypadku to jak zwykle korektor z N Y X. Standardowo co tydzień będę Wam go pokazywać, bardzo go lubię. Jeśli chodzi o korektory, to jestem dość przywiązana do tego, którego korzystam, ponieważ jeżeli się sprawdza, nie jest za ciężki, no to po co to zmieniać? Także lecimy sobie na początek y, całym okiem. Właśnie zrozumiałam swój błąd, że powinnam najpierw zrobić brwi, jeżeli chcę zaczynać od oka. To nie problem. Zaraz do tego przejdziemy. Także nakładamy sobie dość solidną ilość tego, ponieważ gąbeczka to oczywiście nam wciągnie. Klep, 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 klep. Dobra, korektor mamy w miarę rozklepany, także faktycznie może zróbmy sobie te brwi na początek. Będę sobie używała teraz tego musu z Maybelline. Przekonuję się do niego, jest fajny. Jeżeli nie używa się go dużo, tak proporcjonalnie, to nie robi, nie, nie robi aż tak źle, jak mógłby robić. <laughs> Tak jak na początku mi robił, bo jak zwykle oczywiście nie potrafiłam z niego korzystać. No ale dobra, może najpierw sobie wyczeszmy te brwi z tego korektora, którego już sobie stwierdziłam, że nałożę, bo po co? Swoją drogą mam nadzieję, że podoba Wam się światło dzisiaj. Się trochę nagimnastykowałam, żeby wybrać ładny kolor. Padło na Barbie, kolor Barbie, idealny pod opaskę dzisiejszą z grzybkiem. Dobra, brwi mamy wyczesane, także lecimy sobie teraz z tym całym musem. Ja sobie oczyszczę troszeczkę tą szczoteczkę. Dobra, i lecimy. Czy ja mówiłam przed chwilą, że się z nim polubiłam? On ma chyba inne zdanie na ten temat. Ale no nic, wyczeszemy to, będzie dobrze. Dobra, nałożyłam to jako tako. Wyczeszmy to po prostu. I to nie zaschnie na mur beton, a od dołu i tak przelecimy sobie korektorem i od góry chyba też trzeba będzie. Za dużo nie widzę. Dobra, gdzie moje lusterko? Dobra. A nie ma źle. Dobra, to weźmy sobie taki najprostszy yy, pędzelek. Dobra, ten pędzelek będzie fajniejszy, będzie trochę mniejszy, ale dzisiaj sobie wzięłam tylko potrzebne kosmetyki, więc może nie będę gubiła co chwilę wszystkiego dookoła. Jednak potrzebujemy tego lustereczka, tylko tak, żeby Was nie zakryć.
Ok, jeżeli chodzi o brwi, to mam już je zrobione, troszeczkę sobie je wyczyściłam od spodu. Będziemy teraz przechodzić sobie do cieni. I teraz sobie tak myślę, że najpierw może nie wzięłam sobie pudru. Hmm. Czy mam jakiś taki bazowy, ładny cień w tych paletkach, co sobie przygotowałam? Nikt nie wie. Ten ma całkiem ładny. No, myślę, że ten tutaj taki, nie wiem, czy będziecie widać, nie chcę zbytnio Wam tak świecić tym lusterkiem, ale myślę, że ten tutaj taki bazowy nada się. To polećmy sobie już na całą powiekę. Biedny korektor, już ma dość. Ej, ale jaki on ma pigment, panie. Nie wiem, czy mi się to podoba. No dobra, skoro ma, to będzie. Dobra, tym, co się tam będzie mniej więcej osypywać w międzyczasie, totalnie się nie przejmujemy. Mamy to gdzieś. Mamy to naprawdę bardzo, bardzo gdzieś. Jeżeli chodzi o dalszą część oka, ja sobie zgubiłam ten cień, którego chciałam użyć. Ja sobie ten czerwony cień, który przyszykowałam, chyba sobie wymyśliłam. Więc użyjemy sobie cienia Jupiter z tej paletki Revolution. Co będzie, to będzie. Co nie będzie, to przypał. Dobra, więc wezmę sobie jakiś taki mały pędzelek i próbujemy sobie zrobić cienie. Mam nadzieję, że mnie widać. Gdzieś tak. Sobie zrobić taką ala kreskę z tych cieni. Bo teraz się zastanawiam, czy nie lepiej sobie wziąć skośnego pędzelka. Czy weźmiemy sobie taki skośny pędzelek. Mam nadzieję, że będzie w miarę fajnie napigmentowany. Już widzę, że nie, ale... Ale to nic, bo będziemy potem sobie przyklejać fajne diamenciki. Coś z tego wyjdzie. Najpierw zrobimy sobie jedno oko, jeżeli chodzi o te cienie, a potem będziemy myśleć, co dalej. Może spróbujemy sobie już z tym brokatowym cieniem z N Y X-a. O, o coś takiego nam chodzi. Mniej więcej. To ja to troszeczkę przyblenduję minimalnie poprzednim pędzelkiem. Bo kochane moje, na to będą szły piękne, czerwone diamenciki.
O, no coś, coś takiego chyba bym chciała. Dobra, jeżeli chodzi o ten cień, to wydaje mi się, że fajniej będzie wyglądał, jeżeli przeciągnę go trochę ku górze, a później sobie odetniemy od środka tą kreskę. Więc sprawdźmy, czy to wyjdzie, czy mój plan misterny zadziała. Takim maluszkiem, ja tutaj nie mam za dużo miejsca pod brwią, więc działam na tym, co mam. Mhm. Teraz wezmę sobie troszeczkę bardziej taki puchaty pędzelek. Spróbuję to troszeczkę bardziej rozblendować. Czerwony wychodzi mi jak różowy, ale z drugiej strony, kto bogatemu zabroni, mogę być różowa zamiast czerwona, nie? Dobra, i może dołóżmy sobie jeszcze troszeczkę tego czerwonego w to miejsce. No i znowu blendujemy. Wracam sobie do tego bazowego cienia i teraz z tym bazowym cieniem spróbuję sobie jeszcze bardziej to rozblendować, żeby to miało ręce i nogi. I teraz wezmę sobie taki zwykły patyczek higieniczny, nasączę go sobie w płynie micelarnym i będziemy czyścić. Więc ja bez sensu nakładałam ten korektor tutaj w takich ilościach, no ale mam nadzieję, że widać cokolwiek, co robię. Tak chociaż mniej więcej. Dobra, i teraz wracamy sobie do korektora. Tu sobie chyba wezmę ten Maybelline Fit Me. I tym małym pędzelkiem, tu jesteś, dobra, nie zgubiłam tym razem. I tym małym pędzelkiem spróbujemy sobie to troszeczkę tutaj wyrównać. O, tak zrobimy. I do góry, to będę wiedziała mniej więcej, gdzie odciąć. Fajna ta linia się tutaj robi. No i lecimy z tym teraz. No dobra, nałożyliśmy sobie korektor. Jeszcze sobie troszeczkę doklepię ten środek powieki. I na to już myślę możemy sobie nałożyć też jakimś takim fajnym, mniejszym pędzelkiem ten bazowy cień. Przynajmniej nam się ten korektor w żaden sposób nie zroluje. Dobra, widać to? Wydaje mi się, że tak. Też nie musi to być idealne. Jak w zasadzie nic nie musi być idealne, ale będziemy... Dlaczego? <laughs> No właśnie, wytłumaczę najpierw. Dlaczego? Bo będziemy właśnie w to miejsce nakładać sobie te fajne diamenciki. Mhm. Więc to ma być tylko nasza taka baza, nie musi być równo.
Dobra, także ja sobie przechodzę teraz do drugiego oka za kamerą, a Wy w międzyczasie możecie wbić sobie na moje inne sociale, takie jak na przykład TikTok. Na Instagrama też dodaję fajne filmiki lub zdjęcia, tam też wszyscy dowiadują się pierwsi, że wyszedł nowy film, także ja Was tam zapraszam, a ja szybko robię sobie drugie oko i do Was wracam. Dobra, ja już do Was wracam z drugim okiem zrobionym. Pod Waszą nieobecność troszeczkę poprawiłam sobie tylko kolor na tym oku, bo jakoś mi tak słabo było. Także przechodzimy sobie teraz do klejenia tych pięknych diamencików. Ja swoje mam takie, taki zestaw kolorowych. One są generalnie do paznokci, ale do makijażu też się nadają, jak dla mnie sztos. Zawsze sobie takich używam, jeszcze nie umarłam od tego. Także plan jest taki, plan jest generalnie dość prosty. Ja sobie nałożę ten klej do rzęs po prostu w to miejsce, gdzie potencjalnie chcę mieć te diamenciki i będziemy sobie do tego po prostu doklejać. Zacznijmy stąd, no tak mniej więcej tu, małymi kroczkami. Ja sobie to tak będę dźgała, a Wy pewnie wrócicie na efekt końcowy, bo się na tym trzeba niestety skupić. Myślę, że zrobimy sobie wspólnie taki mały kawalątek, byście zobaczyli mniej więcej, jak to wygląda. Halo policja, mojego kota wstąpił szatan. A nawet ja przed chwilą. Dobra, więc w ten sposób wygląda już kawałek zrobiony. Ja sobie w międzyczasie zrobię do końca i wrócę do Was już z jednym okiem skończonym, żebyście też mogli zobaczyć mniej więcej, jak to wygląda. Dobra, także jeżeli chodzi o diamenciki, koraliki, cyrkonie, czy jak kto woli to nazywać, to wygląda w ten sposób i tak mniej więcej o to mi chodziło. Tu mi coś nie poszło, ale to komu wszystko wychodzi idealnie, na pewno nie mi. Powtórzę sobie to na drugim oku, jeszcze po drodze się pochwalę. Ja dostałam od mojego lubego. Także prawdziwie walentynkowo dzisiaj mamy. Także kończę sobie drugie oko i zaraz do Was wracam i lecimy dalej. Dobra, także jeżeli chodzi o oczy, wydaje mi się, że na ten moment mamy je skończone. Także może zróbmy sobie razem twarz, bo tutaj też będziemy się konturować na mokro. Pokażę Wam, czego będę używać. Jeżeli chodzi o podkład, to oczywiście będzie to L'Oreal.
Lista oczywiście kosmetyków na dole w opisie. Konturowanie standardowo N Y X. Mam nadzieję, że widać. Jeśli nie, no to opis. To ten dalej będziemy używać też różu w kremie od Catrice. I będę testowała sobie dzisiaj bazę pod makijaż. Kolejne podejście, jakoś ostatnio mi coś z nią nie, nie grało, no ale zobaczymy. No i korektor też N Y X, jakoś polubiłam tego N Y Xa ostatnio. Jeżeli chodzi o podkład, nałożymy go sporo. Jak widzicie, wysypało mnie trochę, także postaramy się część przykryć. Z częścią trzeba będzie żyć. Także ja sobie rozłożę ten podkład w miarę. Tyle mi zeszło z tymi diamencikami, że ona już jest prawie sucha, no ale dobra. Sucha gąbeczka działa dość podobnie, tylko jest mniej miła. Pod oczy nie za bardzo podjeżdżam, tam będzie korektor, także tym się nie martwię. My sobie z całą twarzą już sobie ponakładamy, to już zostanie tylko blendowanko. Dobra, i zanim przejdziemy sobie do korektora, ja so... nie nałożyłam bazy. I, i czemu nic nie mówisz? Czemu nic nie mówisz? Będzie bez bazy. Cóż, muszę z tym żyć, zawsze jakoś sobie radzę bez bazy, ba, bazy, bez bazy na co dzień. Także lecimy sobie z konturowaniem, nie płaczemy, zdarza się najlepszym. Dajemy sobie taką solidną porcję tego konturowania. Mam nadzieję, że ładnie mi się to rozblenduje teraz, bo nawet sobie kremu nie nałożyłam. Znaczy nałożyłam, tylko go zmyłam, bo sobie wycierałam osyp. Dobra, dajemy sobie też tutaj na skronie, zmniejszamy sobie czoło, trochę żuchwa. Ja sobie jeszcze troszeczkę dodam tutaj. No i, i tak to mniej więcej wygląda z samym bronzerem. Jest różnica, du-, dużą widać. Widać od razu różnicę, także od razu sobie zrobię drugą część twarzy i będziemy mogli przechodzić sobie zaraz do różu. I przy okazji konturowania możemy sobie jeszcze przy okazji zrobić nos, że lecimy sobie tutaj i tutaj, i tutaj, i tutaj. Będzie. I do nosa sobie już użyję takiej troszeczkę mniejszej gąbeczki.
No, mamy! I teraz róż. Przechodzimy do różu. Jeżeli chodzi o róż, to ja sobie go nałożę palcem i wklepię sobie go gąbeczką. Ostatnio próbowałam korzystać z tego różu na parę różnych sposobów i ten chyba najbardziej mi pasuje. Mogę sobie w miarę kontrolować to, ile tego faktycznie jest na twarzy. No i lecimy, żeby to tak w miarę połączyć też z okiem. Tu jeszcze troszkę. I taką totalnie resztówką produktu sobie jeszcze jadę tak do centrum, żeby to zespolić ze sobą. No i druga strona. Jeśli chodzi o róż, to myślę, że na ten moment nam wystarczy. Zrobimy sobie szybko korektor, bo przede wszystkim z tego co widzę pod oczami musi być. <laughs> No i trzeba spróbować chociaż zakamuflować minimalnie te, te wszystkich nowych przyjaciół, z którymi muszę nauczyć się żyć jeszcze przez pewnie parę dni. Także nakładamy sobie minimalnie pod oczy. Tutaj nałożę. Tutaj. A, to już w sumie nie ma takiej tragedii. Okej, jedno oczko zrobione. Nie wyjeżdżam daleko za to oko jak zazwyczaj, no bo tam już w zasadzie mam makijaż, którego nie chcę odcinać. Tam już ten róż idealnie się wpasował. I podnoszę oczy, <laughs> podnoszę wzrok do góry i widzę te kryształki. Gdyby to nie było takie czasochłonne, chyba nosiłabym to na co dzień. Dobra, także przechodzimy sobie do tego pudru. Mam nadzieję, że on jest prosty. O, do tego pudru z Actiona. On mnie nie zawodzi, on mnie kocha jak swoje. Ta gąbka już e, dogorywa, więc wezmę sobie po prostu jakiś mały pędzelek i będę sobie to wszystko powoli pudrować cieniutką warstwą. I co nie mówicie? Co nie, <laughs> co nie mówicie? No fajnie, fajnie, ale bym sobie chodziła z takim korektorem tutaj, nawet go nie zauważyłam. Brawo ja. Dobrze, że jeszcze nie przypudrowałam. Oj, to by były jaja. Ale on pięknie pachnie. Dobra, także skoro przestaliśmy się świecić, dołożymy sobie błysku. Ja tutaj nieśmiertelnie będę używała tego rozświetlacza z Catrice, ale opakowanie ma słabe. Już czuję, że ta klapka tutaj tak dogorywa trochę. Pewnie niedługo zostanie bez tej klapeczki, ale jest piękny. Wybaczę mu, wybaczę mu wszystko. Dobra, także lecimy sobie standardowo, tak jak lubicie. Z jednej strony działa, z drugiej strony też zacznie zaraz działać. Ja sobie to jeszcze tutaj, jak zawsze, no kupidyna, żeby się świeciło jeszcze bardziej niż powinno. Dobra, i tu sobie jeszcze poprawię, bo coś nie widzę.
Czy ja mam wystarczająco rozświetlacza na twarzy? Mam nadzieję. O, widzicie? To się nawet nie domyka jakoś specjalnie. No dobra, teraz się domknęło. To co? Co teraz? Pomadka oczy, pomadka oczy, pomadka oczy. Dobra, pomadka na koniec, standardowo. E, więc ja sobie będę używała tuszu jakiegokolwiek. Teraz polecimy akurat z tym, ale ja go będę używała chyba tylko i wyłącznie pod sztuczne rzęsy, bo on nie robi jakichś spektakularnych, spektakularnych rzeczy na moich rzęsach, także to będzie taka typowa baza pod jakieś kępki albo sztuczne rzęsy i myślę, że, że e, także dzisiaj myślę, że będziemy sobie testować kolejne sztuczne rzęsy od Essence, zaraz sobie jakieś wylosuję, a na ten moment przeczeszę sobie delikatnie rzęsy tym tuszem. No mniej więcej taka szczoteczka. Szczerze, nie wiem, jeżeli komuś coś robi ten rzęs, ten, ten tusz, to, to chwała Ci za to, fajnie, super. U mnie nic, totalnie. Chociaż zaraz sobie zrobimy w zasadzie porównanie. Może delikatnie coś robi, ale to wciąż nie jest efekt, do którego ja jestem przyzwyczajona, bo chociażby ta panorama, czy ten drugi, nie mam ich tutaj, nie pamiętam nazwy. Ten fioletowy taki tusz, opakowanie fioletowe, tak ostatnio chyba Wam pokazywałam go. One robią robotę, one są piękne, one wydłużają rzęsy, one tak rozdzielają je, a ten tak sobie jest, bo sobie jest. Dobra, także ja sobie tuszuję drugie oko i wrócę do Was z sztucznymi rzęsami. Tak, dobra, znalazłam sobie rzęsy, które będę chciała dzisiaj przetestować. Ostatnio próbowałam sobie takich ogromnych, laleczkowych w tym artystycznym makijażu, który ostatnio pojawił się na moim kanale. No, one wyglądały bardzo ładnie, czy na zdjęciu, czy, czy na filmie, ale one miały tak gruby ten pasek, tak sztywny ten pasek, że na co dzień chyba bym nie była w stanie w nich wyjść, żeby było mi komfortowo. Powtórzę się, te rzęsy, chyba wszystkie od Ardell, są tak wygodne, że ja ich nie czuję na oczach w ciągu dnia, także ja mogę sobie w nich nawet do pracy popylać i ja ich nie czuję, ja o nich zapomniałam, zapominam, że je mam. Także mam nadzieję, że tutaj znajdę taki minimalny chociaż zamiennik. Troszeczkę trzymam kciuki, że skoro one są delikatniejsze, to faktycznie nie będzie ich aż, aż, aż tak czuć. Natomiast już teraz w opakowaniu widzę, że ten pasek jednak troszeczkę jest grubszy, więc mam nadzieję, że nie będzie taki oporny. A o czym mówię? Ja tutaj mówię o tych rzęsach i to jest numerek zero trzy od Essence. Także sprawdźmy sobie razem, jak one będą wyglądać. O ile je otworzę, bo tutaj jest tasiemka, a ja nożyczek nie mam. Tak będę je potrzebować chyba, bo, bo trzeba będzie je przyciąć. No ale dobra, pęsetem ta, też da się otworzyć, że otwórzmy sobie je razem. Nie próbujcie tylko w domu sobie krzywdę zrobić, powiecie, że to moja wina. To już nauczona doświadczeniem, jeżeli chodzi o ten klej do rzęs, jest daremny.
Wybaczcie. Więc pozwolę sobie użyć swojego własnego. Przeczyszczę sobie trochę tą pensetę z kleju do rzęs, bo ja potem sobie tak brzydko psuję rzęsy od tego, że ja nie czyszczę tej pensety i tak chcę od razu złapać i potem to się wszystko skleja, że masakra. Dobra, wyciągamy rzęsisko opakowania, tak żeby ich nie zniszczyć. Uj, to będzie ciężko, ciężko w życiu. Jeżeli chodzi o rzęsy, to jest taka delikatna dosyć. Ten pasek też nie jest taki zły w teorii, więc przyłóżmy sobie, zobaczmy, ile ja tego muszę odciąć. Dobra, na oko polecimy. Dosłownie. <laughs> Jak już pewnie zobaczyliście, zauważyliście, ostatnio nie ma sucharów na początek, więc trzeba się jakoś zrelaksować, pożartować w ciągu odcinka. Nożyczki mam, spróbujemy sobie troszeczkę przyciąć te rzęsy i mam nadzieję, że przytnę je podobnie. Od zewnątrz sobie je przytnę, ale muszę sama, bo ja muszę widzieć, co robię. Tyle przycięłam. To będzie, to będzie. Zaraz zobaczymy, czy będzie faktycznie tak, jak bym chciała. No, trochę daleko mi pójdzie, no ale dobra. Dobra, jeszcze trzeba odciągnąć, wyciągnąć w zasadzie drugą kandydatkę. Może będą równe, może nie będą równe, ale pewnie będą piękne. Już nie mam żadnego kleju, nie mamy żadnego kleju, więc lecimy sobie z pierwszym gagatkiem. Jeszcze odetnę sobie ten paseczek z przodu rzęs, bo on jest masakrycznie długi. Także nakładamy sobie kleju i myślę, że ja się trochę z tym tutaj pomęczę, bo przy takim pasku to ja nie wiem, czy ja je tak założę na raz. Wybitnym mistrzem, jeżeli chodzi o sztuczne rzęsy, też nie jestem, także podejrzewam, że wrócimy, zobaczymy się już z efektem końcowym na pomadkę jeszcze, tak myślę. Albo Was zaskoczę i wrócimy już z pomadką, kto wie, kto wie, ten wie. A więc tak prezentuje się finalny efekt makijażu. Jeżeli chodzi o rzęsy, może zacznijmy sobie od nich. Są to Essence zero trzy. One nie są naprawdę złe. Jedyny taki minusik w tych rzęsach jest to, że ten <laughs> że ten pasek faktycznie jest dość oporny. Jest mało taki elastyczny, jest dość gruby. Na pierwsze rzęsy, jeżeli chcesz sobie zacząć kleić rzęsy, no ja bym się pewnie zraziła. Bo te, które ja sobie kupiłam e, jako pierwsze, to właśnie te z Ardell, dlatego się tak ich uczepiłam. Ja je założyłam za pierwszym razem z tymi, po tak długim czasie klejenia rzęs, kleiłam je cztery razy i to chyba wystarczy, jeżeli chodzi o opinię na temat rzęs. Natomiast są fajne pod tym kątem, że są dość długie. Nie do góry, tylko jakby na długość faktycznie, bo jeżeli masz większe oczy, to nie ma problemu, że one są za krótkie. Ja je ucięłam chyba z połowę, jeżeli chodzi o tą końcówkę, Także dla każdego wydaje mi się, że będą ok. No, ja mam tylko taki problem, że muszę obciąć aż tyle, no ale będziemy z tym żyć. Jeżeli chodzi o pomadkę, ja sobie tutaj dałam takiego nudziaka, ten kredka i pomadka z Catrice. Muszę przestać ich używać, bo wciąż nie wiem, czy one są normalnie dostępne, a jeżeli nie są dostępne, to będzie mi przykro, bo kocham tą kredkę. Ma piękny kolor, pięknie to wygląda na ustach razem i tym bardziej właśnie do takiego y, mocniejszego delikatnie makijażu. Fajnie podkreśla, ale też nie jest za mocne. No i co dalej? Jeżeli chodzi o sam makijaż, ja jestem zadowolona z efektu. Między innymi dlatego, jak możecie pamiętać z początku tego filmu, zawsze mam taką walkę, że delikatnie, niedelikatnie, jakieś mocne smoki albo zwykła kreska, bo tak romantycznie, bo tak się utarło, czerwona szminka czy nie czerwona szminka. No, więc wydaje mi się, że ten makijaż jest takim fajnym wyrównaniem jednej i drugiej strony. Jestem mega z niego zadowolona. Jedyne co, no to troszeczkę schodzi z klejeniem tych cyrkonii, ale da się to przeżyć, jeżeli będą się one faktycznie trzymać, a ja akurat użyłam sobie mocnego kleju do rzęs, także powinny i jestem w stanie to wy- wybaczyć, na pewno. I pewnie jeszcze nie jeden makijaż w swoim życiu zrobię w tym stylu. A ja Ci już bardzo dziękuję za ten wspólnie spędzony czas. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to zostaw po sobie ślad w komentarzu, lajka lub subskrypcję, najlepiej wszystko. Ale ja nie wymagam, ja nie wymagam, absolutnie od nikogo niczego nie wymagam. <laughs> No, więc ja się już z Wami żegnam. Do kolejnego, pa pa. Tak, tak, tak będę se.